Jesteśmy w Młynach Rothera na Wyspie Młyńskiej w Bydgoszczy. To, co Państwo widzicie, to jest jedna z sal, które udostępniło nam szacowna dyrekcja tego miejsca, a także miasto. Dziękujemy bardzo za to. Mamy dzisiaj 250 wolontariuszy. Jesteśmy w trakcie pakowania tira, mamy korytarz humanitarny i wypuszczamy pomoc również na Ukrainę, na front, tam gdzie jest ona też bardzo potrzebna, tam jadą leki, tam jadą ciuchy dla żołnierzy, nawet siatki maskujące. Tutaj dzieje się tyle, że jesteśmy skupieni na dzieciach w tej sali i na ich mamach, bo też już wiemy, że w Bydgoszczy jest ich coraz więcej i na tą pomoc bardzo mocno czekają. Chcieliśmy Państwu z tego miejsca, ja w imieniu wolontariuszy, całej społeczności ukraińskiej, ale także w swoim imieniu podziękować za wszystko, co robicie, za to, jak przychodzicie, przynosicie paczki, przynosicie nam jedzenie, jesteśmy tak dokarmieni, za wodę, którą przynosicie, za każdy gest, każde poruszenie serca. Bardzo, bardzo, bardzo Państwu dziękujemy. Od jutra będziemy działali w centrum targowym. To jest chyba szosa gdańska, przepraszam, ale jeszcze to jest wszystko w takim chaosie i wszystko bardzo dynamicznie się zmienia. Także jutro przenosimy się z Młynów Rothera, którym bardzo, bardzo dziękujemy, na większe powierzchnie magazynowe. Tam będziemy działać dalej, tam dalej będą podstawiane tiry i dalej będzie robiona i prowadzona zbiórka.
Też już ładujemy pierwszego tira z pomocą humanitarną i to będzie przekazane już i żołnierzom, którzy walczą, bo też już nawiązaliśmy kontakty przez firmę DPV i tam na granicy zostanie to odebrane i wiedzie, te wszystkie dary wjadą na Ukrainę. To są te kartony, które są pakowane właśnie na tego tira, który będzie za chwilę o 15 będzie wyjeżdżał na Ukrainę, znaczy w stronę granicy i tam będzie przepakowywany. Więc to wszystko po prostu bardzo dynamicznie się dzieje, zbieramy dary. Tu już sortujemy dary, wszystko prosimy zawozić na Zawiszę i za chwilę będziemy uruchamiać kolejne magazyny, które no, będzie łatwiejszy dojazd taki w sensie dużego transportu, bo Młyny Rothera wiemy, że tu jest dosyć kwestia dojazdu problematyczna.
W trzech magazynach, bo my jesteśmy tylko w jednej sortowni. 250 osób, które przyszły z chęcią pomocy i sortują. Część z tych osób, która była nadprogramowa, czyli powyżej 250, pojechała pomagać na Zawiszę, bo tam też jest punkt magazynowy. To, co Państwo, tak jak jest odzew, Bydgoszczanie są po prostu niesamowici i nie tylko Bydgoszczanie, bo spoza Bydgoszczy ludzie też przyjeżdżają. Na pewno nie jesteśmy, drodzy Państwo, obojętni, na pewno Wy nie jesteście obojętni i na pewno społeczność ukraińska, która jest tu na miejscu i również z nami działa, jest bardzo, bardzo każdemu z Państwa wdzięczna, oddzielnie, osobno.